Surprise, motherfucker.
A więc witam was w kolejnym odcinku Rysowańska. Dzisiaj sobie narysujemy prawdopodobnie mur. I oczywiście zaczniemy może od czegoś fajnego, czyli od tła, w jakim chcemy ten mur postawić. Proponuję wziąć kubełek i kolor nieba. Niebieski. I malujemy. Następnie bierzemy to coś i robimy ścianę. A następnie robimy kilka prostych kresek. Oczywiście są proste jak nigdy dotąd i robimy cegły. Wiecie, że cegły nie są równomiernie rozstawione. I wiecie dobrze, co z tym zrobić. Następnie malujemy cały mur na czerwono. A wiecie co, w ogóle mam dobry pomysł. Zróbmy tu jeszcze serduszka. Serduszka, żeby, żeby wszyscy wiedzieli, że tu mieszkają porządni ludzie, którzy wszyscy...
Wszyscy się kochają, tak? Okazujemy sobie miłość.
I najlepiej to jeszcze tutaj damy trójkąty. Jakby się ludziom wydawało jeszcze wypełnienie, pełny kolor. O co? Takie czerwone prostokąty. Kiedy nasz mur będzie gotowy, pracę możecie zapisać. Dziękuję za oglądanie.
Surprise, mother.